Co to są probiotyki? Czym sugerować się, na co zwrócić uwagę przy ich wyborze? Czy probiotyki w kiszonej kapuście i ogórkach są dobre? Czy lek jest lepszy od suplementu? Tego wszystkiego dowiesz się w dzisiejszym wideo. Cześć, mam na imię Aleksander i jestem trenerem medyczno-funkcjonalnym. Moją największą pasją jest rozwój. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i chcesz się rozwijać, to zjedź proszę na dół i kliknij subskrybuj. Bardzo Ci dziękuję. No to lecimy z tematem. Probiotyki są to żywe bakterie, które tworzą swego rodzaju barierę ochronną w naszych jelitach, chroniącą przed bakteriami i drobnoustrojami. Przyjmujemy je w celu odbudowy naszej flory jelitowej podczas i po antybiotykoterapii. Probiotyki poprawiają funkcjonowanie naszego układu odpornościowego, przyczyniają się do lepszego wchłaniania witamin. Stosujemy je właśnie tak jak wspomniałem w czasie i po antybiotykoterapii, w czasie nasilonego stresu, kiedy chcemy poprawić funkcjonowanie naszego układu odpornościowego oraz kiedy nękają nas takie dolegliwości jak biegunka, zaparcia czy wzdęcia. Najważniejsze podczas wyboru probiotyków to czytanie etykiety. Druga bardzo ważna rzecz to zawsze wybieramy lek zamiast suplementu. Lek będzie tym lepszym wyborem. I teraz dlaczego lek jest lepszy od suplementu? Najwyższa Izba Kontroli, N I K, w swoim badaniu przebadała dwadzieścia sześć różnych suplementów probiotycznych, w którym określała ilo-, rzeczywistą ilość żywych bakterii w suplemencie. I teraz uwaga, osiemdziesiąt dziewięć procent z tych suplementów zawierało miliardkrotnie mniej żywych bakterii niż było to podane na etykiecie. Zastanawiacie się, czy to dużo, czy mało. Otóż jest to dużo. Dlaczego? Ponieważ zazwyczaj w suplementach, w lekach znajdujemy od jeden do pięciu miliardów, yy, danej bakterii. Czyli przykładowo, jeżeli mamy podane pięć miliardów na etykiecie, a tych żywych bakterii tak naprawdę jest o dwa miliardy mniej, to jest to aż czterdzieści procent. Drugi fakt jest taki, że lek, żeby został nazwany lekiem probiotycznym, musi przejść szereg testów i badań naukowych na wykazywanie braku antagonizmu względem danych bakterii. Czyli jeżeli w leku mamy pięć bakterii, to one są jakby synergistyczne, nie wykluczają się nawzajem. Suplement nie musi przechodzić takich badań. Czyli jeżeli mamy w suplemencie dziesięć różnych bakterii, to pięćdziesiąt procent z nich może się wzajemnie wykluczać.
Trzeci argument, dlaczego lek zamiast suplementu, że na leku musimy mieć zawsze podane gatunek, rodzaj oraz szczep danej bakterii. A to bardzo ważne, ponieważ konkretny szczep będzie działał na naszą konkretną dolegliwość. Jeżeli mamy biegunkę, to wybierzemy konkretną bakterię i konkretny jej szczep. Na suplemencie nie ma takich wymogów i bardzo rzadko podawane są konkretne szczepy, konkret, konkretne szczepy. Dlatego możemy kupić suplement, który z bakteriami, które kompletnie nie działają na naszą dolegliwość. Czyli możemy mieć połowę mniej bakterii, możemy mieć kompletnie złe bakterie i połowa z nich może się wykluczać. Moim zdaniem w dziewięćdziesięciu procentach to są bezwartościowe produkty. Zalecam, żeby zawsze wybierać ten lek zamiast suplementu. Czytając etykietę, muszą być tam zawarte takie dane jak gatunek, rodzaj oraz szczep danej bakterii plus jej liczebność. Pokażę Wam to na przykładzie. Bakteria Lactobacillus rhamnosus oxy. Jeżeli jest taka trzyczłonowa nazwa, to wtedy możemy uznać to za prawidłową, prawidłowe nazewnictwo. I tu mamy gatunek, tutaj jest rodzaj danej bakterii, a tu jest jej szczep. I liczebność przykładowo pięć miliardów. Także wybierając etykietę, zawsze muszą być podane te trzy nazwy, te trzy człony. I teraz konkretna bakteria, konkretny jej szczep będzie przeznaczony na konkretną dolegliwość. Ale o tym powiem za chwilę. Teraz jeszcze wrócę do liczebności. Generalnie uznaje się, że żeby probiotyk był dobry, to powinno się w nim znajdować około jeden przecinek pięć miliardów danej bakterii. W przypadku suplementu zalecam, żeby to było naprawdę pięć miliardów albo i więcej, ale to i tak nie daje nam żadnej pewności, ile z tych bakterii jest żywych i czy później, jeżeli jest więcej niż jedna bakteria, one się nie wykluczają. W przypadku dzieci ta liczba bakterii może być śmiało o połowę mniejsza. Jeżeli chodzi o liczebność, to są jeszcze takie niepatogenne drożdże probiotyczne, na przykład Saccharomyces boulardii, których minimalna liczba powinna wynosić dwieście pięćdziesiąt miligramów. Czyli tu mamy drożdże, a tu bakterie. I teraz jaka bakteria, jaki szczep będą przeznaczone dla jakiej dolegliwości?
Najbardziej popularnymi i najbardziej przebadanymi bakteriami drożdżami są Lactobacillus rhamnosus G G, to jest bakteria, oraz drożdże Saccharomyces boulardii C N C M jeden myślnik tysiąc siedemdziesiąt dziewięć. Lactobacillus rhamnosus G G stosujemy na przykład, kiedy mamy zaparcia, wzdęcia, gazy podczas występowania biegunki infekcyjnej w czasie oraz po antybiotykoterapii. Przy czym jeżeli chodzi o antybiotykoterapię, to starajcie się nie przyjmować probiotyków od razu, bezpośrednio po połknięciu antybiotyku, ponieważ one mogą się nawzajem wykluczać. Dlatego zawsze utrzymujemy jakieś dwie trzy godziny odstępu między przyjęciem antybiotyku a danej bakterii, probiotyku. I zawsze po zakończeniu antybiotykoterapii łykamy, pijemy jeszcze probiotyk przez około dwa trzy dni. Staramy się jednak nie przekroczyć dwóch tygodni. Drożdże Saccharomyces boulardii C N C M stosujemy, na przyk-, stosujemy również podczas biegunki wywołanej infekcjami, ale także biegunki wywołanej antybiotyko-, antybiotykami. Lactobacillus rhamnosus e, też mogą być śmiało używane przez dzieci podczas jakichś infekcji czy e, jakichś zapaleń skóry. Jakie jeszcze bakterie są przebadane i ich działanie jest udowodnione według badań naukowych? W przypadku infekcji u dzieci Lactobacillus acidophilus N C F M. W przypadku zespołu jelita drażliwego I B S e, przebadane są takie bakterie jak e, Lactobacillus plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V czy Bifidobacterium infantis trzy pięć sześć dwa cztery. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, te nazwy są dość ciężkie i w opisie filmu znajdziecie je wszystkie wypisane, plus inne, których nie pamiętam na ten moment, wraz z dolegliwością, na którą one pasują. Jeszcze jeżeli chodzi o mm, bakterie, które są przeznaczone dla osób z nietolerancją laktozy, generalnie ten temat jest słabo przebadany. Te bakterie tworzą laktazę, czyli enzym pomagający trawić laktazę, ale, laktozę, ale istnieje mało badań na ten temat. Aczkolwiek w ich kilku udało mi się znaleźć, że jest to bakteria Lactobacillus acidophilus L A pięć.
Cała gama trudnych nazw, tak jak mówię, w opisie będziecie je wszystkie mieli wraz z innymi, których teraz nie pamiętam. Przejdźmy do dalszej części tematu. Co z tymi probiotykami, które znajdują się w kiszonej kapuście, w ogórkach, w kefirze, w maślankach. One są jak najbardziej zdrowe i powinniśmy je spożywać, jeść, aczkolwiek w żadnym wypadku nie zastąpią leku. Generalnie nie możemy w ogóle nazywać probiotykami te związki zawarte w właśnie kiszonej kapuście na przykład, dlatego że probiotyk, żeby zostać nazwany probiotykiem, musi zostać wyekstrahowany z żywego organizmu, z przewodu pokarmowego. Aczkolwiek ja uważam, że nie ma w tym nic złego i śmiało możemy nazywać to probiotykami dla uproszczenia po prostu, bo one wykazują jak najbardziej takie prozdrowotne właściwości chroniące naszą florę i odbudowujące naszą florę jelitową. Dlaczego jeszcze nie możemy spożywać tych probiotyków z żywności zamiast leku? Ponieważ tam jest ich po prostu bardzo mała ilość. I generalnie probiotyk musi przejść przez nasz tutaj cały przewód pokarmowy, przez nasz żołądek, który ma bardzo niskie P H, oraz przez nasze jelita, gdzie znajdują się enzymy trawienne i które też przeszkadzają i wychwytują te wszystkie bakterie probiotyczne. Dlatego finalnie do docelowego miejsca dochodzi mała ilość tych bakterii i po prostu w żywności jest ich za mało. Poza tym w produktach sklepowych, które zawierają faktycznie większą liczbę tych bakterii, tak jak jeżeli pamiętam Activia ma takie jogurty właśnie probiotyczne, to okej, tam jest większa ilość tych bakterii, ale nie mamy pojęcia, czy producent spełnił wszystkie warunki co do przechowywania, bo bakterie przykładowo w temperaturze powyżej czterech stopni Celsjusza, część z nich może umierać kompletnie. Kolejny fakt co do przenoszenia ze sklepu do domu na takiego jogurtu. Powinniśmy go zapakować w plastikowy woreczek, żeby te bakterie przeżyły. A nie mamy pewności też, czy producent podczas transportu, podczas przechowywania spełnił te wszystkie warunki co do na przykład tej temperatury. Podsumowując cały dzisiejszy temat probiotyków, zawsze czytamy etykietę, wybieramy lek zamiast suplementu, wybieramy konkretną bakterię i konkretny szczep do naszej dolegliwości. Polecam sobie wpisać daną dolegliwość oraz właśnie zapytanie w Google, jakie szczepy są na tą dolegliwość. To Wam mocno pomoże. Kolejna rzecz, liczebność. Zawsze y, patrzymy, czy tych bakterii jest w leku powyżej jednego miliarda. Suplementów nie polecam w ogóle.
Jeżeli chodzi o żywność, to jak najbardziej powinniśmy mieć to całe probiotyczne jedzenie, jak kiszonki, kefiry, maślanki, aczkolwiek jeżeli mamy daną poważną dolegliwość jak biegunka, to za bardzo nie pomogą nam, nie pomoże nam taka żywność, wybieramy wtedy leki. Jeżeli interesuje Cię odporność i nie oglądałeś mojego ostatniego filmu na ten temat, to tutaj zobaczysz do niego link, bardzo Ci go polecam, omawiałem w nim szeroko temat odporności oraz jak ją poprawić. A teraz bardzo dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego wideo. W opisie filmu znajdziesz konkretne bakterie wraz z dolegliwościami, na które są przeznaczone. Zostaw łapkę w górę, jeżeli film Ci się podobał, kliknij subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś i widzimy się w następnym wideo. Do zobaczenia.